Opłaty za korzystanie ze środowiska. Naliczanie opłat za samochody. Zanim zaczniemy naliczać opłaty za samochody, upewnijmy się, że wybraliśmy odpowiedni okres rozliczeniowy. Po wybraniu okresu rozliczeniowego możemy przejść do opcji Naliczanie opłat za spalanie paliw w silnikach spalinowych. Ten moduł wybieramy wtedy, gdy posiadamy samochody osobowe, dostawcze, autobusy, ciągniki rolnicze, pojazdy szynowe lub maszyny robocze napędzane paliwem płynnym, w tym kosiarki spalinowe, piły spalinowe i tym podobne. Po wybraniu tej opcji pojawi nam się okno Transport. W pierwszym polu wpisujemy nazwę, według której program pogrupuje opłatę. Możemy tutaj wpisać na przykład samochody dyrekcji, oddział w Opolu i tym podobne. To, co wpiszemy w tym polu, nie pojawi się w raporcie dla marszałka, natomiast pozwoli nam pogrupować opłatę według dowolnego kryterium. My wpisujemy Skoda Favorit, ponieważ naliczamy opłatę za jeden tylko samochód. Następnie wybieramy typ pojazdów, czyli samochód osobowy. Nasza Skoda została zarejestrowana w 2003 roku, zatem wybieramy samochody osobowe zarejestrowane po raz pierwszy w okresie od 1 stycznia 2001 roku do 31 grudnia 2005 roku. W kolejnym kroku wybieramy rodzaj paliwa. Benzyna silnikowa, ponieważ naszą Skodę tankujemy na benzynę. Wprowadzamy ilość paliwa. Ponieważ ustawa wymaga przeliczenia ilości paliwa na megagramy, a Skodę tankujemy w litrach, warto skorzystać z opcji przeliczania jednostek. W tym celu klikamy na trzy kropki i w otwierającym się oknie wpisujemy, ile litrów benzyny spaliła nasza Skoda w okresie rozliczeniowym. Po kliknięciu OK widzimy, że program przeliczył wpisaną ilość paliwa na megagramy. Ponieważ nie tankowaliśmy biopaliw, zostawiamy domyślną wartość 0% w kolejnym polu zawartość biokomponentu. Na tym kończymy wpisywanie danych. Klikając guzik Koniec, zamykamy właśnie wypełnione okna. Przejdźmy zatem do opcji wydruku wykazów do Urzędu Marszałkowskiego. Zawsze najpierw drukujemy zestawienie zbiorcze, a następnie konkretny raport, w naszym przypadku dotyczący emisji substancji do powietrza. W drugim kroku wpisujemy dane raportu, które pojawią się na wydruku. Jako adresata wskazujemy Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska oraz Urząd Marszałkowski Województwa. Adresy inspektoratów znajdują się na stronie programu. Możemy także dopisać na wydruku swoje własne uwagi, które zostaną wydrukowane w nagłówku raportu.
Trzecim krokiem jest wygenerowanie wykazu. W tym miejscu, widząc dokument, możemy jeszcze raz go przejrzeć i sprawdzić, czy wprowadziliśmy wszystkie dane poprawnie. Aby dokładnie obejrzeć wykaz, możemy przejść do jego następnej strony lub powiększyć stronę. Ostatnim krokiem jest wydrukowanie wykazu. Drukujemy trzy egzemplarze. Jeden dla marszałka województwa, drugi dla wojewódzkiego inspektora ochrony środowiska, trzeci trzymamy w aktach przez 5 pełnych lat jako dokumenty podatkowe. Ponownie wpisujemy dane adresata wykazu i generujemy raport szczegółowy dotyczący powietrza. Na koniec wystarczy wydrukować go w 3 kopiach i mamy skompletowane wszystkie dokumenty.